Jestem tutaj w poszukiwaniu zarówno nowych rozwiązań, jeżeli chodzi o maszyny, czyli usprawnienie procesu, procesu obróbki płyt laminowanych, w ogóle materiałów drewnopochodnych.
Szukamy sobie piły panelowej, no i jakiejś odklejniarki takiej dość fajnej do, do akryli, no i do płyt, no do formatek.
W branży meblowej jestem już ponad dwadzieścia lat i markę Homaga znam jako tą klasę premium Mercedes odnośnie maszyn do produkcji mebli.
Nie każdy klient z całej Polski dojedzie do nas do Poznania, stąd chcieliśmy wyjść bliżej do klienta. Przygotowaliśmy ciekawą ofertę, zarówno jeżeli chodzi o, o maszyny, jak i o, o software.
Dla małych i średnich firm wydatek na elektrowrzeciono rzędu parunastu tysięcy euro nie zawsze okazuje się trafiony w sensie takim, że za drogo. Stąd wyszliśmy z ofertą napraw. Naprawy, które są zdecydowanie tańsze, ale autoryzowane, na oryginalnych częściach, z dostawą, można powiedzieć, dla klienta pod drzwi.
Nasza sieć pracuje na maszynach Homaga w dziewięćdziesięciu procentach albo nawet i więcej, więc powiedzmy jesteśmy zadowoleni pod kątem tego, co firma oferuje. Sama ekspozycja to ciekawe, ciekawe pokazanie całej linii produkcyjnej w panelu, w panelu dotykowym.
Uważam, że to jest wspaniały czas i miejsce, żeby nawiązać kontakt z tymi ludźmi, bo produkcja to nie są tylko jakby maszyny, tylko kontakt cały czas z ludźmi i wdrażanie nowych technologii.
To jest właśnie bardzo ciekawe, spotkanie face to face z klientami, że możemy wysłuchać i przede wszystkim też zobaczyć, tak można powiedzieć, na żywym organizmie, jakie naszych klientów dręczą problemy. Kluczową rzeczą jest mieć świadomość, bo jak wszyscy wiemy, HOMAG jest dostawcą rozwiązań, a nie samych maszyn i dlatego każdy klient i jego problemy są nam bliskie.